It's the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. It's the road, Jack, and don't you come back no more. What do you say? It's the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. It's the road, Jack, and don't you come back no more.
Szanowny panie marszałku, szanowny panie prezydencie, panie pośle, szanowni państwo, zwłaszcza kochane dzieci. Mamy w tej chwili tak ostatnie chwile przed tym, jak te wielkie lokomotywy ruszą i pojadą no, w kierunku Warszawy. Ten kontrakt to trzydzieści lokomotyw, tu pierwsze, które lada dzień zaczną wozić pasażerów na polskich torach. Tym bardziej jest mi miło o tym poinformować, że lokomotywy zostały zaprojektowane i wykonane w Nowym Sączu w Małopolsce. Panie marszałku, panie prezydencie, myślę, że y, powinniście z tego, że to dzieje się w Małopolsce, być bardzo dumni.
Panie Marszałku, Panie Prezesie, Panie Pośle, przede wszystkim sądeczanie. Nie ukrywam, że moje serce jest pełne dumy z tego, że właśnie tutaj w Nowym Sączu produkujemy takie piękne rzeczy, wysoka technika. I to, co chciałbym powiedzieć i podkreślić, to gratuluję całemu zespołowi Newagu, bo widzę tutaj zarówno emerytów, widzę również osoby, które pracują, które pracowały nad tymi, nad tymi cackami, które stoją teraz na torach. Panu prezesowi gratuluję, że był w stanie stworzyć taki zespół, który był, mógł wyprodukować nowoczesne lokomotywy dla polskich kolei. Jestem po prostu dumny z tego, że takie rzeczy dzieją się w Nowym Sączu. Cieszę się, że tutaj jest tyle dzieciaków, tyle sądeckiej młodzieży. Pozdrawiam wszystkie szkoły, które się dzisiaj pojawiły. Zobaczcie, jakie piękne rzeczy produkują nowosądeczanie. Gratuluję wszystkim pracownikom Newagu. Naprawdę czuję cały czas związek z tym zakładem. Pamiętam, ile razem żeśmy zrobili. Dziękuję wam bardzo. Naprawdę widzę was tutaj i, i podziwiam waszą pracę. Jestem przygotowany, tak jak, tak jak powiedział tutaj pan redaktor, jestem przygotowany na odprawienie pociągu. Mam nadzieję, że ktoś mi pomoże również z dzieciaków.
Szanowny panie prezesie, szanowny panie pośle, panie prezydencie, Wszyscy szanowni państwo, szczególnie zwracam się do uczennic i uczniów nowosądeckich szkół, którzy dzisiaj tutaj są z nami. Oczywiście dla nas to ogromna satysfakcja, panie prezesie, w związku z tym chciałem bardzo serdecznie pogratulować zarówno kierownictwu Newagu, jak i całej załodze. Po pierwsze, że zdobyła tak duży kontrakt, trzydzieści lokomotyw, ponad pół miliarda złotych. To fenomenalne parametry tego kontraktu, ale też, jak widzimy wszyscy, nieprawdopodobnie solidne wykonanie i rzeczywiście tutaj na miejscu w Nowym Sączu. Trochę z zazdrością patrzę na te napisy na boku lokomotyw, bo cieszyłbym się bardziej, gdyby zamiast Intercity pisało Koleje Małopolskie, no ale wszystko przed nami, panie prezesie, być może, być może, że w dłuższej perspektywie również zobaczymy napis na tych lokomotywach Koleje Małopolskie.
Czy pan, panie Szymonie, jest gotów?
Są z nami nasze szkoły, ósemka jest.
Uwaga!
Uwaga! Odjazd!
Chayoriye, shukariye, mapirurde palamande, mapirurde palamande chaye. Chayoriye, shukariye, mapirurde palamande, mapirurde palamande chaye. Kalam diklama, molotidira, hiridik manchaye. Kalam diklama, molotidia, hiridik manchaye.